Moje uszanowanie, z tej strony Krzysiek, kanał Pyk Puff. Ten materiał robię dla osób, które chciałyby kupić swoją pierwszą fajkę do palenia. Oczywiście przepatrzyły różne fora, no i mają teraz całkowity mętlik w głowie. Moją ambicją jest trochę ten mętlik uporządkować, zniwelować, pewne kwestie rozjaśnić, a przede wszystkim uprościć i uspokoić. Zacznę od mówienia o materiałach, z których można wybrać pierwszą fajkę, a potem przejdę do kwestii samych kształtów czy też wymiarów fajki. I na początku powiem coś, co stanowi już puentę tego materiału, ale ważne, żeby to było powiedziane na początku, bo będzie tutaj towarzyszyć nam cały czas. Mianowicie nie przywiązujcie się do pierwszej fajki. Wiem, że wydaje Wam się, że wybieracie fajkę na całe życie, ale to jest totalna bzdura. Ponieważ jeżeli Wam się fajczenie spodoba, to gwarantuję Wam, że szybko tak naprawdę Wasza kolekcja zostanie rozbudowana ku zgrozie Waszego portfela. A to dlatego, że fajczenie to nie tylko pykanie, palenie tytoniu, ale to jest również właśnie kolekcjonerstwo, które czasami jest studnią, najczęściej jest studnią bez dna. No to jedziemy. Pierwszą fajkę, którą chcę zaprezentować, to jest fajka z gruszy. Tak oto wygląda sobie. To jest jedyny model, jaki posiadam, więc tym dzyndzlem się nie przejmujcie, po prostu innego nie mam. Fajka z gruszy to jest nasz taki wschodnioeuropejski produkt. W zasadzie poza naszymi granicami i może jeszcze Ukrainą nie jest specjalnie produkowana. Jej ewidentną zaletą jest to, że jest łatwo dostępna, w każdej pipidówie stacjonarnie można ją znaleźć. No i oczywiście jest bardzo tania, ponieważ kosztuje od 30 paru złotych wzwyż za fajkę o przyzwoitej wielkości. Co to znaczy przyzwoita wielkość, sobie powiemy potem. Natomiast tu zalety się kończą. Dlatego, że drewno tej fajki nie jest odpowiednio przygotowywane, nie jest ono najlepsze, dlatego że po prostu nie jest neutralne smakowo. Dodaje taki swój posmaczek do palonego tytoniu, ma tendencję do tego, żeby się nagrzewać, co jeszcze potęguje fakt, że wszystkie fajki praktycznie z gruszy są lakierowane, a lakier na drewnie powoduje, że ciepło nie jest oddawane, przez to tytoń pali się cieplej, im cieplejszy tytoń, tym cieplejszy dym, a im cieplejszy dym, tym mniej w nim niuansów smakowych, a w końcu przecież o smak tutaj, proszę ja Was, chodzi w tym wszystkim. Oczywiście kwestia taniości powoduje, że często inżynieria może być tutaj skopana, co też ma po prostu wpływ na komfort palenia.
Alternatywą jest fajka z wrzośca. Wrzosiec, proszę ja Was, jest najlepszym drewnem do robienia fajek, a konkretnie korzeń wrzośca. Jest to drewno odpowiednio sezonowane, jest najbardziej neutralne smakowo, w miarę odporne na przepalenia, chociaż oczywiście jak ktoś chce, to i taką fajkę przepali i zniszczy. Jest też bardzo ładnie zwykle usłojone, więc ma swoje walory estetyczne. Jeżeli widzicie fajki za kilkaset złotych, to w 99% są właśnie zrobione z tego właśnie materiału. Natomiast minus jest taki, że najtańsze fajki z wrzośca zaczynają się od około 100 zł w górę. Cały czas powtarzam tutaj to kwestie cenowe, dlatego proszę ja Was, że no nie ukrywajmy, jeżeli kupujecie pierwszą fajkę, nie macie pojęcia, czy Wam się to spodoba, to chcecie czy nie, patrzycie na cenę. Więc to będzie minus po prostu. I kolejny minus jest taki, że najtańsze fajki z wrzośca powielają błędy czy też zaniedbania fajek z gruszy. To znaczy często są lakierowane, a więc znowu mamy problem z nagrzewaniem. No i też czasami są skopane, jeżeli chodzi o inżynierię. Ale mimo wszystko są znacznie, znacznie smaczniejsze niż fajki z gruszy, więc jeżeli macie możliwość zakupu takiego nieco droższego, to polecam fajkę właśnie z wrzośca, ale najbardziej to poleciłbym Wam fajkę z kukurydzy, czyli fajkę z kaczana. To jest, proszę ja Was, moim zdaniem produkt, który ma najlepszy stosunek ceny do jakości. Są to tanie fajki, ponieważ zaczynają się od 40 paru złotych za renomowaną firmę, czyli Missouri Meerschaum. Nie wiem, czy widać, pewnie nie. Missouri Meerschaum i jeżeli kupujecie fajkę z kukurydzy, to tylko tej firmy, proszę ja Was, kupujcie, nie żadną tam chińszczyznę. Dlaczego ta fajka jest dobra? Okej, nie jest neutralna smakowo, daje taki słodki posmaczek do tytoniu, ale bardzo przyjemny. Jest łatwa w obsłudze, w tym sensie, że łatwa, raczej wytrzymała jest, gdzieś Wam spadnie, nie obije się, nie stłucze się. Naprawdę się w niej pali bardzo dobrze. Niech o tym świadczy fakt, że osoby, które już naprawdę mają srogą kolekcję fajek i to takich za kilkaset, nie tylko złotych, ale za kilkaset dolarów, to nie kupują już najtańszego wrzośca. Nie kupują już fajki z gruszy, no chyba że mają jakiś ekscentryczny kaprys, ale mają najczęściej w swojej kolekcji, bądź czasami kupują fajkę właśnie z kukurydzy. Niech to mówi samo za siebie. Minusem fajki jest oczywiście to, że wygląda jak wygląda. Jeżeli oczekujecie fajki takiej klasyki europejskiej, jak wasz pradziad sobie kurzył, no to tu niestety macie tylko do wyboru klasykę papajowską, klasykę amerykańską. Z uwagi też na rodzaj drewna, formy tych fajek czy różne kształty są bardzo ograniczone.
No i co? Jakie wnioski z tych materiałów, z których robi się fajki? Najlepiej polecam kukurydzę, ale szczerze mówiąc, kupcie taką, jaka Wam się podoba tak naprawdę, bo nie oszukujmy się, na początku wasze podniebienie nie będzie w ogóle przyzwyczajone do dymu fajkowego i nie odczujecie tych niuansów związanych z drewnem takim czy śmakim. Więc jak powiedziałem na początku, nie przywiązujcie się do pierwszej fajki, tak? Jeżeli Wam się fajcze nie spodoba, to nawet jak kupicie gruszkę, to tak czy siak potem kupicie sobie jakąś droższą, lepszą fajkę, więc tu się nie stresujcie w żaden sposób. Każda będzie dobra, choć według mnie kukurydza będzie najlepsza. Przejdźmy sobie może płynnie teraz do kwestii wymiarów, tak, fajki. To jest już, proszę ja Was, znacznie bardziej istotna rzecz, dlatego że trzeba zwracać uwagę przy wyborze fajki na szerokość paleniska. Dlaczego? Dlatego, że fajka zbyt wąska będzie dostarczała za mało tlenu do żaru, będzie Wam gasło. Fajka zbyt głęboka, to samo. Żar będzie niżej, tlenu będzie mniej, będzie Wam gorzej się to paliło. Najlepiej wybierać fajki, które są nie węższe niż 19, a najlepiej nie węższe niż 20 mm oraz nie głębsze niż 35 mm, około 35 mm. Takie fajki na początek przygody są najlepsze. Drugorzędną rzeczą jest tutaj kwestia, jak fajka jest długa, jak fajka jest duża. Raczej bym skłaniał się, żebyście wybierali fajki raczej dłuższe niż krótsze, dlatego że krótka fajka, taka powiedzmy poniżej 12 cm długości, tak mówię to jakby na oko, będzie powodować, że żar, który tu będzie, będzie bliżej waszych ust. Dym nie zdąży się odpowiednio schłodzić, a też sobie zdajemy sprawę, że jak zaczniecie palić, to z uwagi na brak umiejętności będziecie palić ciepło, więc ryzyko poparzenia języka, które zniweluje smak palenia do końca, będziecie mieli znacznie tutaj bardziej rozbudowane, tak? Ale z tego względu niektórzy powiedzą, bo są takie szkoły, że tym bardziej powinniście wybrać fajkę krótką, dlatego że nauczycie się ostrożnie palić, kiedy kilka razy się poparzycie. Ja szczerze mówiąc nie jestem wyznawcą takiej szkoły, dlatego że uważam, że jeżeli kupujesz pierwszą fajkę, czy kupujecie pierwszą fajkę, to chcecie sprawdzić, jak to wszystko działa, tak? Mieć z tego jakąś przyjemność, zobaczyć, czy w ogóle to Was wciągnie. Jeżeli Was wciągnie, no to sobie wtedy kupcie tą krótką fajkę, jak Wam się podoba. <laughs> Nie ma to żadnego problemu, ale też nie podchodźmy do fajki, jakby to miał być egzamin na prawo jazdy, egzamin dojrzałości, że nie wiadomo, jak mamy się przygotowywać do tego i robić nie wiadomo jaką inwestycję w nasze umiejętności, bo no, nie o to tu w tym wszystkim chodzi. Jak nam się spodoba, to sobie potem kupmy fajkę, jaką po prostu chcemy, o jakich wymiarach i sobie spróbujmy w tym palić i uczyć się dalej.
Kwestią już taką w miarę... Zanim przejdę do kwestii już takich bardzo pobocznych, to jeżeli będziecie kupować fajkę z wrzośca, czy też z gruszy, które będą lakierowane akurat, to starajcie się wybierać, jeżeli możecie, fajkę o w miarę grubych ściankach. Wtedy to ciepło się będzie rozchodzić i będzie mniej się ten tytoń Wam w środku nagrzewał. No i teraz przejdźmy do kwestii takich całkiem pobocznych, takich jak kształt fajki. Wiadomo, są fajki proste, są fajki krzywe, półkrzywe, tak zwane half-benty. Jaką wybierzecie, to już zależy tak naprawdę od Waszych estetycznych upodobań. Choć z kwestiach takich praktycznych na początek wygodniejsza w paleniu jest właśnie fajka krzywa bądź półkrzywa. Bo zobaczcie, jak mamy takiego tak zwanego benta, krzywą fajkę, rozpalam ją sobie, tak, to widzę oczami, ciężko czymś innym, widzę tutaj, kontroluję wzrokiem, czy równomiernie to rozpalam, czy ten żar mi nie ucieka do środka podczas palenia. Także ma to jakieś tam znaczenie i jest to wygodniejsze na początek, ale nie jest to jakaś konieczność, więc jeżeli podoba Wam się całkowicie prosta fajka, nie ma z tym żadnego problemu, nie przejmujcie się. Kwestią też drugorzędną według mnie jest to, czy fajka taka nowa, a te tanie tak mają, będzie mieć tak zwany prekarbonizat. To jest taka tam jakaś syntetyczna maść, którą środek fajki jest otoczony, palenisko, po to, żeby płomień, który tutaj się dostaje, nie przepalił fajki po prostu. To chroni przed przepaleniem. Nie jestem pewny, czy to tak naprawdę działa. Ale jeżeli jest jakaś mała szansa, że działa, jak najbardziej można wybrać. Jeżeli nie wybierzecie tego, też nic złego się nie stanie. Pamiętajcie, to jest wasza pierwsza fajka. Nawet jeżeli po kilkunastu paleniach ją zniszczycie, kupicie sobie nową. Jeżeli wam się do tego czasu fajczenie nie spodoba, trudno, nie kupicie, nie palicie i to wszystko. Oczywiście jest grupa osób, która jak kupuje fajki z prekarbonizatem, no to honor fajczarza każe im zedrzeć ten prekarbonizat, ponieważ uważają raz, że to jest takie granie fair, a z drugiej strony, że ten prekarbonizat jednak dodaje tam jakiegoś nieprzyjemnego smaczku do tytoniu. Nie mam co do tego zdania, ja też w prekarbonizatach nie palę, ale jestem skłonny przyznać tutaj rację. Natomiast tak jak wspomniałem, ponieważ wasze podniebienie nie będzie wyczulone specjalnie na niuanse smakowe, więc nie będzie to dla Was miało wielkiego znaczenia, a przynajmniej nie pierwszo ani drugorzędnego moim zdaniem. Także czy będzie prekarbonizat, czy nie, jak chcecie. Naprawdę, nie ma co tutaj wydziwiać. Są oczywiście też fajki, które mają różne systemy filtrowania.
Zastanawiacie się, czy może kupić fajkę z filtrem takim węglowym, czy może kupić fajkę z takim metalowym skraplaczem, który ma chłodzić dym. Powiem Wam tak, według mnie nie ma to znaczenia. Ten metalowy skraplacz gówno chłodzi. Filtr nie ochroni Was przed rakiem. Także róbcie jak chcecie. Według mnie nie ma to specjalnie znaczenia. Ale rozumiem, że ktoś może mieć inne teorie na ten temat. Natomiast jeszcze tu chyba jakaś taka rzecz, którą chciałem poruszyć. Nie, to chyba wszystko w zasadzie. No to wszystko chyba. No to podsumowując, proszę ja Was. Moje przesłanie do narodu jest takie. Nie przejmujcie się, nie stresujcie się, nie ma co się doktoryzować nad wyborem pierwszej fajki. Chcecie fajkę z gruszy? Elegancko. Chcecie z wrzośca? Jeszcze lepiej. Chcecie z kukurydzy? Super, bardzo dobrze. Jaką wybierzecie, taka będzie dobra. Ważne, żeby Wam się podobała, żeby leżała w dłoni, komponowała się z Waszą mordą i wszystko będzie, proszę ja Was, w porządku. A jak Wam się spodoba, to popłyniecie i tak z górki i niedługo sobie sprawicie całkiem, całkiem nową kolekcję, a o tej pierwszej fajce najprawdopodobniej szybko zapomnicie, krótko mówiąc. Pamiętajcie tylko o tej najważniejszej rzeczy, czyli o wymiarze paleniska, żeby nie było zbyt wąskie, zbyt głębokie i wszystko będzie dobrze. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do komentarzy, postaram się w ramach możliwości oraz swojej jakiejś tam wiedzy czy przeświadczeń postarać się na to odpowiedzieć. Także dzięki Wam za oglądanie materiału, zapraszam do subskrypcji kanału. No i co, widzimy się przy innych nagraniach. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie.